Czy Ukrainiec z Charkowa miał sprzątnąć Wardęgę, żeby go uciszyć?
Muszę zbudować budżet na ciebie, bo zabijana Sylwka nie kosztuje 30 milionów.
Czy ludzkie życie serio jest warte 15 tysięcy złotych?
A ile myślisz by kosztowała?
5 dych.
Czy Boxdel w ogóle posunąłby się do czegoś takiego?
Eliminowanie ciebie to nie jest w ogóle ten, bo tu nikt by nie przyszedł do ciebie, nie? Nawet na parkingu w podziemnym galerii handlowej.
Nie tutaj by nie było łatwiej?
Gdzie? Tu przypał za dużo.
I czy jeżeli te groźby okażą się prawdą, to czy mógłby mieć z tego powodu problemy? Pandora Gate nie zwalnia. Kolejna odsłona afery dostarcza nam nowych materiałów, które mogą w złym świetle przedstawiać znanych internetowych twórców. Dzisiaj skupimy się już nie na tym, co miało dziać się lata temu. Nie będziemy rozmawiać o ewentualnej krzywdzie dzieci. Porozmawiamy o tym, jaka w Polsce jest odpowiedzialność za słowa. Słowa, które nigdy wobec nikogo nie powinny paść.
To tak ktoś wyjeżdża za ciebie za insygnią, garaż podziemny jakiś chuj ten, tam ci wbija.
A ty patrzysz czasem w lusterko, czy nikt za tobą nie jeździ?
Ja nie muszę.
Porozmawiamy też o tym, czy w Polsce można w ogóle legalnie zlecić zabójstwo. Nie chciałbym się postawić na miejscu znajomych Wardęgi i mówię to zupełnie serio. Okazuje się, że Druid miał nagrywać swoje rozmowy. I oczywiście powiedziałem to pół żartem, pół serio. Dlatego, że nagrywał rozmowy, w których padły słowa, które nigdy względem niego nie miały prawa paść.
Boxdel, on doskonale wiedział, że ja się bardzo boję po tym, jak mnie zastraszał na początku Pandory. A to jest w ogóle nagranie już tam z 2024 jakoś na początku roku.
No i zanim powiemy w ogóle, co by się stało, gdyby faktycznie ktoś zamachnął się na życie Wardęgi, to przypomnijmy trochę jego historię. Wardęga miał prawo się bać i Boxdel według niego miał to wykorzystywać. Podobnoż od początku Pandory, z dwójki Konopski-Wardęga, to właśnie ten drugi najbardziej obawiał się o swoje bezpieczeństwo. Boxdel miał mówić mu dużo rzeczy, które powodowały niepokój. Wszystkiemu sprzyjała też aura ambasady, w której mieszkał.
Też nawet pracownicy do mnie zadzwonili wczoraj, że ej, słuchaj, Sylwester, chodziłeś po domu, albo byłeś w ogóle, bo brama otwarta, nikt nie otwierał i oni też się ryją. To wchodzi niesamowicie na banie. Jeżeli ktoś z was był kiedyś zastraszany, to wiecie, jak to jest. Bo wiecie, ambasada to jest kurwa w lesie, tam spada czasem coś z drzewa, jakieś szyszki, napierdala to w ten dach. Było tak, że na przykład ja uciekłem z domu, nie? Byłem tak już zeschizowany.
I tutaj zdania są podzielone. Czy w ogóle Wardęga miał prawo się wystraszyć? Wielu twórców trochę sobie kpi z gróźb byłych Minecrafterów.
Co by się miało stać Wardędze i co by się miało stać Konopowi? To nie jest jakaś mafia po drugiej stronie, tylko to są Minecrafta.
Jednak doświadczenia życiowe Wardęgi wskazują, że faktycznie nietypowe wydarzenia, właściwie wydarzenia, które mogą wpłynąć trwale na psychikę, miały w przeszłości miejsce. W 1998 roku miał zostać zgładzony wujek youtubera. Tylko za to, że w szalonych latach 90., gdzie w Polsce panowała ogromna przestępczość, pokazał się z majątkiem zarobionym w Grecji. Miał kupić nowy samochód.
My w ogóle rolnicza rodzina kiedyś byliśmy, nie? I nie było za bardzo chyba pieniędzy i on wyjechał do pracy na budowę do Grecji.
No i w Grecji jakieś inne życie, był tam 7 lat, wrócił do Polski, miał trochę odłożonych pieniędzy, to sobie tam kupił jakiś samochód. I ten samochód mu ukradli, a on chyba nie wiedział w ogóle, jakie są realia w Polsce. I on nie był taki, że o dobrze, to zapłacę okup, bla, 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 tylko coś tam się sadził strasznie, nie? Nie wiem dokładnie, jak to wyglądało i nie wiem w ogóle, czy to te osoby to zrobiły, żeby była jasność. Ja nie wiem, czy to finalnie wyszło, że to ci złodzieje, bo to finalnie sprawa została, że sprawcy nie zostali znalezioni nigdy, nie? Był zastraszany, no i w pewnym momencie no został zabity, nie?
No więc jak widzicie, Wardęga miał prawo się bać, szczególnie po tym, co Boxdel miał mówić.
Muszę zbudować budżet na ciebie. Bo zabijanie Sylwka nie kosztuje 30 milionów.
A ile myślisz by kosztowała?
5 dych.
A ile tak naprawdę kosztuje zabić kogoś?
15 koła.
15 tylko?
Ukrainiec z Charkowa.
Smaczne.
Wyeliminowanie ciebie to nie jest w ogóle ten, bo tu nikt by nie przyszedł do ciebie, nie? Nawet na parkingu w podziemnym galerii handlowej.
Nie tutaj by nie było łatwiej?
Gdzie? To przypał za duży. A tak ktoś wyjeżdża za ciebie za insygnią, garaż podziemny jakiś chuj ten, tam ci wbija.
A ty patrzysz czasem w lusterko, czy nikt za tobą nie jeździ?
Ja nie muszę.
Groźby, które wydają się realne i powodują w adresacie poczucie zagrożenia, stanowią przestępstwo. Nie możemy mówić innej osobie, że popełnimy je na jej niekorzyść. Zresztą mówiłem już trochę w poprzednim materiale na temat drugiej odsłony Pandory. Już same groźby bez żadnych innych działań mogą spowodować, że taki delikwent, który będzie je formułował, trafi na 3 lata za kratki. Domniemany płatny cyngiel z Charkowa, który miał wykonywać takie zlecenia, podobno brał tylko 15 tysięcy złotych za sprzątnięcie randomowego człowieka. Życie Wardęgi, Boxdel w swojej wypowiedzi, jeżeli ona w ogóle jest prawdziwa, miał zażądać 50 tysięcy złotych. Czy to dużo? No patrząc na to, co grozi za przyjęcie takiego zlecenia, bo już samo przyjęcie zlecenia zabójstwa jest przestępstwem, to myślę, że jest to śmiesznie niska kwota. Od niedawna karane jest przyjęcie zlecenia zabójstwa. Zmieniło się też to, że nie tylko karane jest usiłowanie zabójstwa czy jego dokonanie, ale też samo przygotowanie. Kiedyś tak nie było. A już samo przyjęcie zlecenia może spowodować, że za kratkami spędzi się wiele lat. No i gdyby ten, miejmy nadzieję, wymyślony Ukrainiec z Charkowa przyjął takie zlecenie, to za kratkami mógłby spędzić nawet 15 lat. Czy słusznie? Uważam, że takie przestępstwo w kodeksie karnym musiało się pojawić. Pozbawianie kogoś życia jest absolutnie niemoralne i to niezależnie z jakiej przyczyny, a robienie z tego sposobu na życie musi być piętnowane ze szczególną surowością. Bardziej skomplikowane jest jednak to, w jaki sposób można ukarać tego, kto zleca. Szczególnie w sytuacji, kiedy do zabójstwa faktycznie by doszło. Wtedy, moim zdaniem, taka osoba odpowiada za podżeganie. O tym samym mówi zresztą profesor Małecki z Krakowa, jeden z najbardziej znanych polskich karnistów. Za podżeganie, przypomnijmy, grozi taka sama kara jak za zabójstwo. Oznacza to, że zleceniodawca mógłby mieć wcale nie mniejsze problemy, niż gdyby sam pociągnął za przysłowiowy spust. Za zabójstwo grozi nawet kara dożywotniego pozbawienia wolności, więc zastanówcie się, czy w ogóle warto rozważać takie opcje. W sytuacji nawet, gdyby ktoś zaszedł nam za skórę.
Użyłeś wtedy takiego sformułowania, że co ci wtedy pozostanie, że będziesz miał Chyba 30 milionów na zemstę.
No bo.
W tej chwili oczywiście nie mamy żadnych przesłanek, które pozwalałyby nam twierdzić, że było to coś więcej niż groźby. Osobiście nie wierzę w to, że Boxdel faktycznie chciał sprzątnąć Wardęgę. Raczej były to po prostu opowieści bardzo dziwnej i niepokojącej treści, które, jeżeli okażą się prawdą, mogą spowodować, że Wardęga będzie bał publikować się nowe materiały i tym samym szkodzić różnym prominentnym polskim youtuberom.
Możecie się śmiać, ale no spałem, obok mnie siekiera na przykład była, nie? Że w razie czego, żeby cokolwiek mieć. No bo nie miałem nic innego, nie, no bo nie mam pozwolenia na broń ani nic takiego, a wiedziałem, że te osoby, o których Boxdel mówił, no że one są zdolne do różnych rzeczy. I mi to bardzo wpłynęło na psychikę, że do tej pory na przykład w nocą, jeżeli na przykład jesteście widzami i to nie jest tak, że jak do mnie zagadujecie w nocy, to ja, no że ja jestem chuj taki po prostu, bo ja zawsze będę niemiły wtedy, jak zagadujecie w nocy, bo ja zawsze gdzieś mam to z tyłu głowy, że nie wiem, kim wy jesteście, nie?
Jednak mimo wszystko, mimo tego, że Wardęga miał prawo się bać, jeżeli oczywiście te nagrania są prawdziwe, bo w dobie sztucznej inteligencji zawsze czekam na ostateczną wypowiedź sądu czy prokuratury albo służb, które zbadają taką sprawę, Wardęga się nie wystraszył. Jeżeli to wszystko jest prawdą, to naprawdę zasługuje na duży szacunek. Bo powiem szczerze, siedząc w odosobnionym domu w lesie, słuchając takich gróźb, można poczuć się przynajmniej niekomfortowo. Zostawcie subskrypcję, żeby nie przegapić analizy bieżących wydarzeń, bo myślę, że tego pojawi się niestety dużo. Tymczasem dzięki za oglądanie, znajcie swoje prawa, subskrybujcie Prawo Marcina i do zobaczenia. Mam nadzieję, że w tym jaśniejszym, bardziej pozytywnym internecie.